Witam wszystkich. Tak jak mówiłem tutaj na ostatnim filmie, jak wyławiałem sobie narybek swoje apistogramy od Masterii, czekam na nową lampkę. Dzisiaj w końcu mi lampka przyszła z Invitala i zrobimy sobie mały unboxing tej lampki. Opowiem Wam coś niecoś o niej. No i założymy ją sobie, zainstalujemy ją sobie w tej 54. Na razie tutaj mi się światło nie świeci. Od w sumie 4 dni. Wystąpił tam na Anubiasach kompostogon. Wiem, że to jest właśnie spowodowane z kuli tego, że ta lampka 20-watowa, ona była po prostu za mocna do tego zbiornika, dla tych roślin. Bo jak wiadomo, rośnie mi tam tylko Sagittaria subulata w sumie, no i te epifity typu Anubias, nie? A one zbytnio dużo światła nie potrzebują, także tego światła tam było za dużo. Jeszcze w tym jednym punkcie, bo ta lampka jest skierowana bardzo do przodu. No i wystąpił ten glonik, no. Ja jestem człowiekiem, który nie preferuje zbytnio lania żadnych preparatów, ani tam nic. Usuwałem to mechanicznie na bieżąco, co podmianę. Bardzo łatwo to schodzi, to wyszkubać to idzie jak włosy. No ale postanowiłem po prostu zmienić lampkę. No i teraz sobie tą lampkę otworzymy. Wszystko jest tutaj robione jakby na żywo. No ja sam nie wiem, jak ta lampka wygląda, jak ona będzie świecić, coś tam, co widziałem po recenzjach. Także też jestem ciekaw, nie? Nic tu nie jest dogrywane, po prostu tak jak paczuszka przyszła, tak postanowiłem się z Wami podzielić tym. Kot będzie miał zabawę, on tam kartony lubi. Mała paczuszka, nazwa lampy WRGB45. Lampka kosztowała zaledwie 79 zł, także jest to budżetowa lampka, ale jak sobie szukałem po prostu takiej konkretnej, jaką bym tutaj chciał, no to ta mi się wydawała najbardziej taka przyzwoita, nie? Także odpakujemy ją sobie. Zobaczymy, jak ona się będzie prezentować.
Oczywiście w kartonie instrukcja obsługi. Jest tutaj 5 rodzajów takiej lampki. Największa z nich ma 23 W i jest do akwarium od 90 do 115 cm. Instrukcji obsługi nie potrzebujemy. W zestawie mamy ładny zasilacz. O, ładnie wszystko do spinania. Mamy tutaj regulator white, blue, załączenie, czas świecenia 6, 10, 12. No ja używam sobie swoich czasówek, także mi tutaj nie będzie to potrzebne, a ustawię sobie po prostu jeden tryb świecenia, taki jaki będzie mi najbardziej pasował. W zestawie mamy ładne stopki metalowe. Też mi zależało, żeby ta lampka była po prostu niska, bo jak wiadomo, ja mam tutaj nad tym akwarium 54 litry te rośliny nadwodne. No i ta lampka, którą kupiłem, ona właśnie jest niska. Też patrzyłem po internecie, są różne takie lampki typu Hihirosy, te sprawy, ale one wszystkie są wysokie, nie? Mi zależało, żeby ona była jak najniższa. Także już Wam mówię, jak ona się prezentuje. No prezentuje się naprawdę ładnie. Widać, że wykonanie jest zajebiste. Invital WRGB Aquarium Light, model WRGB 45, 11 W. Tamta ma 20, to już mówiłem, nie? Naprawdę prezentuje się super, żadnej folii na górze nie ma. Jest też czarna. No i co? Nóżki. No, standardowa beleczka. No tutaj bardziej chodzi po prostu o to, żeby Wam pokazać, jak ona się prezentuje nad zbiornikiem, jak ona świeci, nie? Tak się prezentuje. Także żadnej filozofii. Naprawdę jest ładna i nawet jest niższa niż tamta, którą mam. Dobra. Ja sobie zmienię kadr. Ustawię sobie tą lampkę i pokażę Wam za chwilę, jak ona sobie świeci. Jak widzicie, tutaj nic się nie świeci. Zaraz zabierzemy się za demontaż starej lampy.
Troszkę tu trzeba będzie powyciągać pierdół. Aha, tutaj miałem sobie jeszcze zabezpieczyć ten mój habaś. Cały czas mówię, że zamówię sobie tą wspinaczkę do roślin, a w dalszym ciągu jej nie zamówiłem. Ale zamówię. Tu była ta stara lampka. Czy się stara? Ona jest w sumie nowa. Ja sobie ją zostawię. Na pewno się jakiś projekcik urodzi, to do mocniejszych roślin ona się jak najbardziej nada. I teraz sobie zamontujemy tą lampkę WRGB. To na razie tak. Chciałem też nagrać taki właśnie film z tą lampką, no bo dużo ludzi jest, którzy zakładają takie małe, małe zbiorniczki, a później szukają lampek, pytają się na grupach, co polecacie. To jest taki zestaw, to jest takie akwarium, na które sobie może praktycznie każdy pozwolić i wydaje mi się też, że ta lampka też nie jest jakoś super droga, a może naprawdę sprawić dużo radości w takim zbiorniku, nie? Niż jakiś zwykły Chińczyk taki, powiedzmy, za 40 zł, który świeci tylko światłem 8000 kelwinów, wszystko jest niebieskie, brzydkie. A tutaj za parę groszy można coś fajnego mieć. Zresztą to się za chwilę okaże, nie? Czy to też było w ogóle czegoś warte. Może się okazać, że to było nic nie warte. No, powiem, na nóżkach się to prezentuje bardzo ładnie. Estetycznie. W miarę. Tu już sobie tą roślinkę poprawimy. Tak jak ona ma być.
Kabelek trzeba do porządku schować. Ja też jestem takim estetą, że ja lubię mieć wszystko pochowane. Ja nie lubię mieć wlotów na wierzchu, wylotów na wierzchu, kabli. Dla mnie musi być wszystko jak najbardziej ukryte. Ma być tylko widać samą naturę w akwarium. No i szafkę ewentualnie, nie? <clears throat> Dobrze, że jest długi kabel, bo przynajmniej idzie wszędzie sięgnąć. Także zasilacz sobie podpinam pod czasówkę swoją. Szafeczkę zamykamy. No i musiałbym teraz przerwać nagrywanie, żeby po prostu odpalić sobie czasówkę, ale zrobię to z ręki, bo mam wyłączone. No jest sztos. Przełożę sobie kamerę, żeby Wam to ładnie pokazać, jak to się prezentuje i zobaczycie sobie. Nie wiem, czy to tak ładnie odda obraz na tym nagraniu, ale po załączeniu tej lampki świecą się białe diody, zielone diody, czerwone diody i niebieskie. Powiem Wam, że naprawdę jest zajebisty efekt. Nie jest tak bardzo jasno. Ryby nabrały kolorów. Te zwirniki jarzeńce, aż te paski mają czerwone. Te wszystkie te bystrzyki amandy też się zrobiły ładnie pomarańczowe. Rośliny lepiej wyglądają. No i te moje apistogramy, nie? Całkowicie jest inny efekt niż taka 6,5 tysiąca w tym wszystkim. No i wiadomo, że już teraz ten glon tutaj nie będzie powstawał, no bo natężenie jest troszkę inne, nie? Pobawimy się teraz trochę tym pstryczkiem, jak to się tutaj prezentuje. Tryb nocny. W sumie nie taki typowo tryb nocny, bo jest tutaj mniej lampek białych, a więcej Niebieski, ale jest taki półmrok, nie? Także to sobie spróbuję jakoś później ustawić, pobawić się tym, żeby taki tryb się załączał przed zapaleniem światła, nie? Lub tam wieczorem. Natężenie. To jest maksymalne natężenie. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyli dziesiąte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 9 razy na white. I takie sobie tutaj zostawię światełko. To już wiem, że takie światło tutaj u mnie zostanie. Czyli te pełne WRGB. Jest dość rozświetlone, wszystko ładnie widać, wszystko ma piękne kolory. Także to sobie zostanie. Teraz przetestujmy ten B, co to jest. Aha. To jest zmiana natężenia światła niebieskiego. I tutaj też to zostanie w sumie na 9, czyli natężenie bardzo mocne. No bo ta lampka jest słaba, nie? To tam nie ma się co ukrywać, tu nie trzeba nic zmniejszać. I jeszcze tutaj ostatnie, co mamy? Aha, i timer. Czyli reasumując, idzie zmieniać barwy natężenia światła i ustawiać kolor niebieski. No i to w sumie tyle. No i fajnie, za dużo bajerów nie ma, to mi było niepotrzebne, także spróbuję wyłączyć i włączyć z powrotem, wiadomo, żeby zobaczyć, czy zapamiętało moje ustawienie. No i zostało w punkcie takim, jakim nie chcę. Tak chcemy. Aha, tak chcemy. Tak chcemy, tak chcemy, tak chcemy. Tak. Coś tutaj poszło nie tak.
Aha, bo tutaj jeszcze się przemienia na załączniku po prostu tryby. Czyli mamy tryb taki, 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 taki. Rozumiem. Czyli przy tym zostajemy. I teraz jak sobie wyłączę, powiedzmy, i włączę, to zostaje mi na tym trybie świecenia. Czyli typowe WRGB. 9, 9. No i tak sobie to zostawimy. Takie światełko mi bardzo fajnie pasuje. Lampkę troszkę do przodu. Tak się prezentuje ten zbiornik z tym oświetleniem. Tu można sobie zobaczyć, jak się odbijają te diody. Naprawdę ma kolor taki żywszy teraz ten zbiornik, zresztą to też widać. No i co? Każdemu serdecznie mogę taką lampkę polecić, jeśli nie macie zbyt trudnych roślin w zbiorniku. No i to tyle. A film o młodych rybkach też się niedługo pojawi. Na razie nie ma tam co nagrywać. Jeszcze się nie zaczęły ruszać do porządku, jeszcze te woreczki mają. Także to jeszcze wszystko przed nami. Dobra. To by było na tyle z recenzji lampki Invitala WRGB45. Trzymajcie się. Pozdrowienia. Cześć.